Koncentracja, pewność siebie i spokój.
Bardzo fajne spotkania i z Górnika, i z Bytomia, ale...
Spokój, chłodna głowa, ale gorące serducho.
Emocje to był taki deser, a teraz danie główne.
Ciężki mecz, nie ma co się czarować.
Kiero, co to jest oglądane? El Clasico.
El Clasico.
Jaki tu stawiamy wynik w El Clasico?
Barca wygra. Ale Magnifique by to miał, nie?
Tak, no. Ale nieźle sraka ma karny.
Ty, Kwiato, Barceloniarz czy bardziej Madryciarz?
Całe życie Hala Madrid. Także nie widzę innego wyjścia niż zwycięstwo Realu dzisiaj.
To jesteśmy przeciwko sobie.
No niestety, Kiero.
Tylko byś powiedzieć inną koszulkę.
No przecież tu mamy jeden herb,
Tak jest, dosłownie.
A w Polsce mistrzostwo jak obstawiasz? Kto zdobędzie?
No myślę, że patrząc na dzisiejszą kolejkę, na tą kolejkę, no to Lech Poznań. I życzę im tego.
Żeby zdobyli mistrzostwo. Dobra. A jak samopoczucie dzisiaj przed meczem, Kwiato?
Bardzo dobrze. Jesteśmy pozytywnie nastawieni, jesteśmy w dobrej formie i wiemy, czego dzisiaj potrzebujemy na boisku, co chcemy dzisiaj zrobić i po prostu to pokażemy.
Kuba, widzę, że ty taki światowy człowiek jesteś, cześć.
Siema. No trochę się pouczyłem hiszpańskiego. Dogadujemy się stary bez problemu.
Co, jak zdrówko przed meczem dzisiaj?
W porządeczku, w porządeczku. Mega pozytywnie, także nie możemy się doczekać. Cały tydzień czekaliśmy.
Obyś cieszył się po bramce, tak jak w Kaliszu.
Oby, oby. <laughs> Tylko nie mogę się tak za bardzo cieszyć, bo za to żółtą dostałem, także...
Żółta kartka była za to?
Tak, no. Ale prawda jest taka, że tutaj trybuny są bliżej, tam mi dał żółtą za to, że opuściłem boisko, także jak tutaj podbiegnę do kibiców, to on trochę bliżej, mam nadzieję, że nie dam za to żółtej.
Może nie widać, ale korzystam.
Korzystasz. Ale przydałoby się, co?
Co?
Do Barbera iść.
Ja?
No.
Jak idzie, to nie zmienia i wiesz, jak to jest. Jak już naprawdę nie będę wyglądał jak ty, to wtedy pójdę.
A jak samopoczucie przed meczem?
Jak zawsze, pozytywnie.
Pozytywnie. Co, liczysz na jakieś bramki dzisiaj? Z twojej...
Zawsze. Jedna, ale najważniejsze 3 punkty.
Zawsze patrz tam, gdzie ja jestem, nie?
Wiem. Tylko pamiętaj, jak ci podaję, to mi odegraj.
No, tak zrobimy.
Hejo, co? Wyspany? Wypoczęty?
No, do tej godziny to można było się wyspać spokojnie. Wypoczęty, bardzo wypoczęty i naładowany.
Naładowane bateryjki. A jak atmosfera w szatni? Już tak na finiszu ligi.
Koncentracja, pewność siebie i spokój.
I spokój. Co, jak dzisiaj widzisz mecz?
Wygrana, 3 punkty, tak widzę.
To na pewno. Bramka jakoś dołożysz w końcu?
A w końcu jeszcze mi wypomina. No pewnie przydałaby się, ale mówię, najważniejsze są 3 punkty. Czy będzie bramka, to się okaże.
Siema Mati.
Dzień dobry.
To wszystko przed meczem już gotowe?
No, dopinamy formalności. Zegar działa, to najważniejsze. Próbuję wyniki, jakbyś chciał jakiś wynik zobaczyć na tablicy, no to powiedz, możemy zobaczyć, czy działa, ale z tego co widzę, to działa, więc niech się wynik na murawie utworzy i oby w naszą stronę.
Takie 3-0 jakby wyglądało na tablicy?
Na pewno pięknie, ale nie odważę się tego teraz spróbować.
A powiedz mi, masz jakieś ciekawostki przed meczem?
Wiadomo, że dobrych nazwisk w drużynie z Krakowa jest naprawdę wiele. Są to zawodnicy, którzy potrafią, wiedzą, jak się gra w piłkę i wiele, wiele sukcesów już osiągali. No ale zobaczymy. No, ciężko na razie przewidywać, jak to się skończy. Na pewno będziemy świadkami niezwykle fascynującego widowiska, wyrównanego. No i miejmy nadzieję, że rozstrzygniętego na naszą korzyść.
Fascynujące widowisko się zapowiada, które tak naprawdę chyba będzie oglądać cała Polska.
No w zasadzie tutaj tak się śmiejemy, że nie bez powodu El Clasico jest troszkę wcześniej, no bo wiadomo, wszyscy muszą zdążyć na nasz mecz, więc raz jeszcze zapraszamy. Nie no, jeżeli chodzi o to, to naprawdę dzisiaj tych meczów takich, biorąc pod uwagę całą Europę, naprawdę jest sporo, jeżeli chodzi o tych prestiżowych. No a można powiedzieć, że ten nasz naprawdę do miana meczu, chociażby Legia Lech, nie bądźmy skromni, podrasta, bo jesteśmy tutaj za Polonią, reprezentujemy Polonię, więc dla nas to ten mecz dzisiaj jest najważniejszy.
Siemanko Stefan.
Siema.
Jak zdrówko?
Chcesz zapytać?
Jak zdrówko?
Fantastycznie. Lepiej być nie mogło.
Co, jak oceniasz grafikę na dzisiejsze spotkanie?
<laughs> Żona mi powiedziała, że taka się pojawiła, no i jak sprawdziłem, to tak uśmiechnąłem się, nie?
Myślisz, że kaszkiet by ci pasował?
<laughs> No, po zdjęciu wydaje się, że tak.
A atmosfera jak w szatni na finiszu już tak?
Super, super. Jest pozytywnie, jest nastawienie takie, myślę, że nie jesteśmy przepompowani, bo to wiadomo, taki mecz, że emocji zawsze jest więcej, no ale ważne, żeby chłodne głowy zachować i no, gramy u siebie, więc jesteśmy mocni, więc swoi musimy być tak jak zawsze.
Jak, Danielu, forma?
Dobrze jest.
Dzisiaj przed meczem.
Bardzo dobrze.
Ostatnio na jesień fajną bramkę strzeliłeś, tak? Z Wieczystą, nie?
Tak.
To może dzisiaj jakaś powtórka?
Oby, daj Bóg.
Janeczko, Karol, taka fajna pogoda, ty nie na rowerze?
Kurde, dzisiaj niestety nie. Bałem się, że deszcz spadnie.
No ale pogoda pokazuje, że ma być ciepło.
Że mają być 3 punkty.
Że mają być 3 punkty, o. Grzegorzu, gdzie tam dzwonisz? Do Hiszpanii?
Powiedzmy. Kochani, piękny dzień, piękna pogoda, wszystko w naszych rękach, dobry przeciwnik. Czeka nas dobry mecz.
A jak oceniasz El Clasico? Na podstawie tych 70 minut, które teraz właśnie są.
Wiesz co, właśnie dzwonię, żeby ustalić wynik, także...
Ty zagorzały Madryciarz czy Barcelona bardziej?
Nie no, barwami oczywiście, że Barcelona.
Dobry kierowniku.
Dzień dobry.
Kierownik tu już grał, nie? W Polonii w 2009 roku. Jak wspomnienia z Bytomia?
Bardzo dobre. Ze Śląska w ogóle bardzo fajne wspomnienia. I z Górnika, i z Bytomia, ale tutaj atmosfera bardzo fajna zawsze była. Kibice potrafili stanąć zawsze na wysokości zadania, zawsze dopingowali i na pewno można powiedzieć, że kibice Polonii zawsze byli tym 12 zawodnikiem.
Jakieś ciekawostki z Bytomia?
Nie był to taki długi okres w moim wykonaniu, jeżeli chodzi o Polonię Bytom. Dlatego nie mam jakichś takich nie wiadomo jakich wspomnień i historii, ale pomimo tego, że to był krótki okres, do dzisiaj mam kontakt i z Wojtkiem Mrozem, i pan kierownik tutaj Jurek, mega człowiek, także pozytywne wspomnienia.
A jak dzisiaj mecz?
Powiem po meczu.
Dobry.
Cześć.
Gotowy na dzisiejszy mecz?
Oczywiście.
A jaki wynik pan typuje?
3-1 dla Polonii. Musi być. Nie ma innej opcji.
I co, idziemy po swoje dzisiaj?
No oczywiście, to jak zwykle, nie? Dużo bramek, tylko dzisiaj mało straconych ma być.
Oby 3 punkty.
No, oby.
Widzę, że ekipa z koszykówki. Witam.
Zawsze jesteśmy tam, gdzie Polonia gra.
Tym razem na piłeczce się widzimy.
Tak bywa.
A jak nastawienie przed meczem?
Pozytywne, tak jak Barcelona do przodu.
Barcelona do przodu, czyli co, kibicujemy Barcelonie dzisiaj?
To same barwy.
A jaki będzie wynik tutaj?
Byle jeden do przodu.
Dobry. Dobry. Jak nastroje przed Wieczystą?
No super, pozytywne, będzie dobrze.
Będzie dobrze na pewno?
Na pewno. Wygramy.
Rafale, jako ten zagorzały Madryciarz, co tam słychać w Hiszpanii?
No to właśnie patrzę na wynik. No trudno, no. Ciężki sezon. Bywa.
A tu jak dzisiaj praca?
Dużo pracy, więc nie będę was zagadywał, bo marketing jest od tego, żeby pracować, a nie gadać do kamery. Ale dla takich meczów robimy tę robotę. W sensie lubimy pracować w takich meczach. Czujemy od rana tutaj tą atmosferę, więc nie będę się bawił w typowanie, ale dla nas duża przyjemność, wierzę w drużynę, także dobrej zabawy wszystkim.
Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
To dzisiaj oglądamy meczyk z trybun.
Oczywiście.
A jak nastawienie przed meczem?
Bardzo dobre. Oby taki mecz był jak Barcelona i tak korzystny jak było to kilka godzin temu.
Czyli rozumiem, że trener kibicował dzisiaj Barcelonie w El Ale prawdziwe El Clasico czeka nas dopiero za pół godziny.
Tak wyszło. No emocje to był taki deser, a teraz danie główne o 19:30.
I oby tak było po meczu, oby były 3 punkty.
Oczywiście cieszymy się ze zwycięstwa dzisiaj tylko.
My poważną ekipą chcemy wygrać. Wygrywa ten, kto bardziej chce. Dla wielu z was to jest naprawdę szansa. Dajmy maksa energii, maksa pojedynków, maksa wszystkiego, żeby wykorzystać, brać to i wygrać dzisiaj spotkanie. Cały mecz, 95 minut, 100 minut, koncentracja! Nikt nie odpuszcza, w każdym momencie, co by się nie działo, szukamy energii, pomagamy sobie. Brawa, drobne, drobne rzeczy, jedziemy! Cały czas!
Panowie, ja mam dzisiaj jedną prośbę. Od samego początku, co by się nie wydarzyło, mamy być drużyną. Tutaj jeden za drugiego pójdzie w ogień. Ma być taka energia, że ma nas rozp***ać, ale pozytywnie. Spokój, chłodna głowa, ale gorące serducho. Panowie, dawać k***a, po marzenia! To wygra mecz!
Ja Ciebie zapraszam na bramkę. Będziemy mieli dzisiaj 1 na 1 z Olimpiokiem. Drodzy Państwo, wy musicie, panowie, strzelić bramkę, ale najpierw nam się przedstawcie. Jak masz na imię? Bartek, cześć Bartek.
Antoni.
Bartek, Antoś i Nikodem. Trochę na... Od razu ładuje, proszę bardzo! Jest precyzja obok słupka, brameczka zaliczona. Rusza Antek, lewo, prawo, lewo, prawo.
Przekładanka.
Lecimy, lecimy, Antek, próbuj! Jest! I oby też
Co chłopaki, było to proste albo ciężkie?
Tak, proste!
Proste.
Bardzo.
Czyli uważacie, że Olimpiok nie jest dobrym bramkarzem?
Nie. Nie, nie jest.
Łatwy był do pokonania?
Tak. Tak.
Co, jakieś nagrody żeście zgarnęli i teraz co? Z powrotem na trybuny i kibicujemy dalej?
Tak.
Jak Polonia dzisiaj wygra?
Tak. Tak.
Jaki wynik obstawiacie?
Ja 3-1. 4-0. Mój tato miał taki sam wynik jak ty, standardowo 2-1.
No i dobrze, to kibicujcie dzisiaj.
Dzień dobry. Co to tutaj za akcja się dzieje? Widziałem, że Olimpiok roznosi ulotki z bandy Barbershop.
Cześć, tak, masz rację, dzieje się tutaj dzisiaj fajna akcja, wspieramy oczywiście Polonię Bytom, jak praktycznie od niemalże 2 lat. Uwielbiamy wszystkie sekcje, dzisiaj jesteśmy na piłce i rozdajemy kupony zniżkowe i rabatowe dla naszych potencjalnych nowych i obecnych klientów. Także mam nadzieję, że wszyscy skorzystają. No i kibicujemy naszym piłkarzom, także Polonia jak najbardziej, lecimy do przodu i banda Was zaprasza po meczu na spokojnie już na relaks na naszych hotelach.
Czyli rozumiem, że wspieracie trójsekcyjną Polonię, to nie jest tylko piłka, hokej, koszykówka, tylko na każdej sekcji jesteście obecni.
Oczywiście, sympatyzujemy ze wszystkimi, nie zamykamy się na żadnego kibica, wszyscy gramy do jednej drużyny, także zapraszamy Was i myślę, że będziecie zadowoleni.
Zapraszamy wszystkich na lodowisko przy ulicy Pułaskiego, tam jest Banda Barbershop.
Dokładnie, widzimy się na miejscu.
Polonia!
Jedziemy, k***a! Mamy, kurwa, 3 lata.
Brawo, Gadzi!
Tak jest! Brawo! Dawaj, jedziemy! Brawo! Ej! Kto? Kurwa! Ej, dawajcie!
Chcemy to! Kurwa, jesteśmy!
Jedziemy!
Ona na zawsze w sercach naszych jest! Na wieki będzie!
Tak jest! Panowie! Kto wygrał mecz? Polonia! Kto? Kto? Polonia, Polonia, Polonia!
Niezła karuzela, co?
O, no emocje były tak jak chyba wszyscy wiedzieli, że będą. Ciężki mecz, nie ma co się czarować. Turbo ciężki, ale znów charakter, znów to udźwignęliśmy, znów zwycięstwo.
To co ze Skrą i ze Świtem, to samo, nie? Do końca.
Dokładnie tak.
Raz, raz, raz!
Słuchajcie, pierwsza liga, a wy odpowiadacie Polonia! Dawaj na 3, 4! 3, 4!
Pierwsza liga, pierwsza liga, Polonia! Pierwsza liga, pierwsza liga, Polonia! Polonia!
Panowie, gratulacje, zróbmy wszystko, żeby sobie jak najszybciej zapewnić bezpośredni awans, czyli już za tydzień. Okej, 100% przepracować, już za tydzień zrobić robotę jak najszybciej, zrobić swoje. W poniedziałek, wtorek odpoczywamy i jedziemy na Hutnik po zwycięstwo.
Kto wygrał mecz? Polonia! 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 Polonia!
Się nie bawi! La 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 la!
Wszyscy się nudzą! La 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 la. Wszyscy się nudzą! La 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 la. Jaki tu spokój! La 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 la. Nic się nie dzieje! La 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 la. Wszyscy się bawią! La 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 la. Wszyscy się nudzą!